Hej, witajcie na moim kanale. Ym, po miesięcznej przerwie od Toki Boki, ale wracamy już oczywiście z kolejnym odcinkiem z Toki Boki. Zapraszam. To jest moja rodzinka. To jest tata Filip, mama Maja, córka Laura i córka Natalka. Okej, zaczynamy. Dobrze, a Maja, chodź. Dobrze, kochanie, chodźmy do domu. Y, niedługo urodzę, więc wypadałoby coś pokazać naszym widzom. Mhm. <clears throat> Dobrze, dziewczynki, co tata? Tak? Są ogólnie bliźniaczki. Yy, możecie iść do swojego pokoju? Oczywiście, tatusiu, a gdzie jest nasz pokój? Bo my nie wiemy. No to zaraz wam wszystko pokażę. Poczekaj, kochanie, chodź na chwileczkę. Yy, cho- Zostańcie tu zaraz, pokażemy wam, gdzie jest wasz pokój. Dobrze, chodź. Jest takie specjalne miejsce dla ciebie. O, jak wygodnie, ale ta pufa jest miękka. Tak, kochanie, to jest dla ciebie oczywiście. Wszystko dla naszej królowej, która urodzi nam synka. Tak, byliśmy już u y, lekarza i to będzie synek. Super. Dobra, <clears throat> idę po bliźniaczki. Bliźniaczki, co tata? Laura, co? Natalka, co tata? Chodźcie, teraz zaprowadzę was do swojego, do waszego pokoju. Okej. Dobrze. Cześć mamuś, cześć. To jest wasz pokój. Wow, a co to za łóżko? Ale fajne. To jest łóżko dla dziedziusia. Dziedziuś tu będzie spał? Nie, tak tylko jakbyście zostały same w domu z dziedziusiem, wiecie no. Tutaj macie cukiereczki, macie łóżko, macie szafkę, wszystko czego wam potrzeba. Super jesteś tata! To nie Natalka? Tak, Laura. Dobra, <clears throat> a kiedy pojedziemy na jakieś zakupy? Ym, <clears throat> no tego jeszcze nie wiem. Możecie się porozglądać po domu. Super! Juhu! Ja idę sprawdzić na górze. Ej! Natalka! No co? Ja śpię. Dobra, to ja śpię tu. Dobra, to ja idę do mamy. No to, kochanie, czekamy. Tak, kochanie. Ym, <clears throat> może przyniósłbyś mi szklankę wody, bo mi się pić zachciało. Oczywiście, już idę. A gdzie jest pies? Nie wiem, musimy po niego jechać. Dobrze. Dobra. Proszę, kochanie. Dziękuję. Mm, ale pyszna woda. Dobrze, dziękuję.
Dobra, to możesz pooglądać sobie coś. O, jaki fajny telefon. To dla ciebie, kochanie, jakbyś coś potrzebowała. Dobrze, <clears throat> to może... Mm, może pojedziemy już do szpitala, bo coś mnie brzuch zaczyna boleć. A który to już miesiąc? Nie wiem. Ósmy, dziewiąty? Nie wiem, nie pamiętam. Dobra, to może za chwilę e, dziś się urodzi. No. Ej, Natalka! Co, Laura? Wiesz co? Może będzie niedługo dzidziuś na świecie. No, mama coś mówiła, że niedługo. Chodź, zobaczymy. Tylko po cichu, żeby nas nie zobaczyli. Stań tu przy prysznicu. O, widzisz, tam są. No, widzę. O, ale fajna ta pufa, naprawdę. Wiesz, yy, my z sąsiadką gadaliśmy o takiej właśnie bufie. No, no super, kochanie, właśnie tak, żeby ci było wygodnie. No, mhm. O, widzisz, gadają sobie. No, a może pójdziemy i się spytamy, czy kiedy urodzi się dzidziuś. No to będzie chłopiec, nasz braciszek. To ja idę się spytać. Czekaj! Co? Nie możemy tak po prostu iść, bo by się, bo by się skapnęli, że coś knujemy i ukrywamy przed nimi. No racja w sumie. Mama! Cześć mamo, jak się czujesz? O, cześć dziewczynki, bardzo dobrze. Tata przyniósł mi przed chwilą wody, sobie wypiłam, a teraz czekamy. Mhm. Kochany tatuś, kochana mamusia i dzieciątko, mogę pogłaskać? Oczywiście, mm, Laura. Ale fajnie. Niedługo się urodzi, co nie, mama? O tak, już czuję kopnięcia. To super, kochanie. Niedługo ten dzidziuś przyjdzie na świat. Mamy dla niego pokój? Mamy, kochanie, spokojnie. Super, a możemy pooglądać telewizję? Proszę. Dobrze, dziewczynki, tylko nie za głośno, bo głowa mnie boli. Dobrze. Juhu. Włączymy sobie jakiś program. O, to jest nasza ulubiona bajka. Mhm. Dokładnie, Laura. Kochanie, ja muszę iść na chwileczkę tylko do kuchni, zaraz wrócę. Dobrze. Mm, mm, y, o, jakiś plecak tu jest. Aha, dobrze, nieważne. Mm.
Niech to już przestanie tutaj wirować. Dziewczynki, dziewczynki! Mam dla was coś pysznego. Oj, czekaj. Macie tutaj po napoje, żebyście się nie nudziły. Dzięki, tata, dzięki. To za chwilę pewnie mi wody odejdą. Nie wiem, ale po prostu czuję, jak już to zaraz będzie. Po trzydziestu minutach. O nie, to już się zaczęło, wody mi odeszły. Szybko do szpitala. Dziewczyny, zbieramy się, idziemy do szpitala. O Jezus Maria, dobra, odstawiamy te picia. Dziewczynki, szybko. Dobra, weźcie tam, nie wiem. No nic nie bierzcie ze sobą, idziemy. Chodźcie. Idziemy szybko do szpitala. Ale boli, ała. O, szybko. Dobra. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Wszystko będzie w porządku. Lecimy do szpitala. Chodź szybko, szybko, szybko. Dzieci, zostańcie tu. Siądź tu sobie. Dzień dobry, dzień dobry, przepraszam. Moja żona rodzi, moja żona rodzi. Gdzie mam iść? Y, proszę najpierw numerek. Ale proszę pana, ja naprawdę w pilnej sprawie moja żona zarodzi. Dobrze, dobrze już. Y, proszę na salę numer jeden. Kochanie, chodź. Y, dzieci, wy poczekajcie tutaj na ławce. Dobrze, tata. Chodź, kochanie. Wszystko będzie w porządku. Na numer jeden. O Jezus. Wszystko będzie dobrze, chodź, nie płacz. Dzień dobry, jest tu na sali może jakiś doktor? Usiądź sobie. Halo, dzień dobry, przepraszam, moja żona urodzi. Dobrze, przygotujmy salę. Angelika, weź tam zrób salę. Do porodu, tak, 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 dobra. Zapraszam panią tutaj na... Pan niech sobie usiądzie, pani niech sobie spokojnie, wszystko będzie git. Proszę tutaj sobie przełożyć się. Dobra. Ty tam weź lepiej te maski. Dobra, ja już tutaj wszystko przygotuję tam. Dobra, tutaj jakieś narzędzia. Dobra. Dobra. Pacjentka jest gotowa. A, jeszcze tylko piżamę musimy jej zmienić. Dobra. Dobra. Czy... Dobra. Czas na operację.
Po trzydziestu pięciu minutach. Okej, udała się operacja. Dobra, hu. Dobrze, wszystko się udało, dzidziuś już jest na świecie. Cześć, kochanie, cześć. Może pan jechać, jak chce pan z nami. Dobrze, już idę. Cześć, kochanie, cześć. Dobrze, chodźmy. Gratulujemy synka. Dziękuję. Ale słodki, kochanie, zobacz. No, bardzo słodki, jaki najsłodszy, najsłodsze dziecko na świecie, Norma. Gratulujemy i życzymy powrotu do zdrowia. I życzymy pani wszystkiego, co najlepsze. Tak, dziękuję bardzo. Dobrze, to chodź, Helena, Jessica. My już pojedziemy. Ale ona jest, on jest słodki. Jak on ma na imię? Imię, które zaczyna się... To będzie Kuba. To będzie Kuba. Oczywiście, że to będzie Kuba. O, ale słodki jesteś, Kubuś. O, ale słodziak. Przynieść ci inny smoczek? Ok. Nie płacz, spokojnie. Czekaj, zrobimy mu zielony. No. Teraz jest dobrze. Dobra, odłożymy go jeszcze, żeby sobie chwilę pospał i wrócimy do domu. Mhm. Brzuszek tak szybko nie znika, co nie? Tak, kochanie, jeszcze będziesz musiała go mieć przez parę dni. Na pewno mnie szybko wypiszą. Mhm. To może przebierzesz się. Okej. Okay. Chodź.
Dobra, czekamy. Dobra. No dobrze. To zaraz zostaniemy pewnie od lekarza. Mhm. Idę spać. A ty możesz, nie wiem, zobaczyć sobie szpital. Okej. To ja poczekam. Aż Kuba będzie coś robił. Bo nie wiem, nic chyba na razie nie robi. Napiję się kawy z tego wszystkiego. Dziewczyny tam już niecierpliwią się. Dzień dobry, to znowu ja i moja asystentka. Chcielibyśmy zbadać dzieciątko. Y, tak, tak, oczywiście. Y, leży tam na, y, jakby to powiedzieć, sali pooperacyjnej. Dobrze, z moją żoną. Dobra, to Jessica, ty... Dzień dobry. A pani śpi, dobra. Y, halo, przepraszam. Tak? Y, o, o, wszystko w porządku? Spa... Dobrze się spało? Tak, wyspałam się. Y, a bierzecie dzieciątko do, y, jakby do badania? Tak, właśnie bierzemy. Y, no to dobrze. Pa, Kubuś. Jessica, weź tam je, a ja zaraz przyjdę. Dobrze. Proszę pana, dziecko jest w stu procentach zdrowe, no i nic mu nie jest. A ma pan jakieś dzieci jeszcze? Tak, mam dwie córki, które czekają na zewnątrz. Dobrze, y, to ja idę tam zobaczyć. Cześć, ym... Cześć Helena, no wiesz, no. Kochani, co wypisali cię? Tak, tylko wzięli dziecko jeszcze na badanie. To super, to ja tutaj zostanę. O, ale się wyspałam, wiesz. No, ciekawe co tam dziewczyny. No. <clears throat> Dobra, czekamy. Dziecko jest sto procent tak zdrowe, proszę. Yy, dziękuję bardzo. Dobrze, do widzenia. Do widzenia, cześć. No, ja idę tam do pacjentów. Dzień dobry, dzień dobry. A, możemy już iść do domu w szlafroku? No przecież ja, to jest mój szlafrok, ja go gdzie kiedyś zostawiłam. Aha, no właśnie, no. Dobra. Bierzemy maluszka. To możemy sobie odstawić. Chodź. Oj, oj. Dobra. Chodź.
Z naszym dzieciątkiem idziemy do domku. I to by było na tyle. Jeśli byście chcieli kolejny odcinek z Toki Boki, to piszcie w komentarzach. <clears throat> Możecie też dać łapkę w górę. Cześć dziewczyny! Cześć! No i do zobaczenia. Pa!